Witajcie kochani. Jak widzicie, dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o czyśćcu. Prawdopodobnie większość z was wie, że nauka o czyśćcu jest to nauka głoszona przez Kościół katolicki i tylko Kościół katolicki. Ani Kościół prawosławny, ani Kościół protestancki nie naucza o czyśćcu i w związku z tym wielu z was zadaje sobie takie pytanie, czy ta nauka o czyśćcu jest w ogóle prawdziwa? Czy Jezus uczył o czyśćcu? Czy apostołowie nauczali o czyśćcu? Czy nauka o czyśćcu znajduje się w Piśmie Świętym? Czy też wymyślili ją jacyś niegodziwi ludzie tylko po to, aby wyciągać pieniądze za skrócenie okresu przebywania w czyśćcu? I na te pytania chciałbym dzisiaj pokrótce odpowiedzieć, ale ponieważ chciałem, żeby ten film był taki bardziej dynamiczny i być może bardziej interesujący dla was, postanowiłem ułożyć go w formie odpowiedzi na inny film, który jest dostępny w internecie, a którego autorem jest młody katolicki teolog, czy może lepiej powiedzieć popularyzator wiedzy teologicznej, pan Mikołaj Kapusta. I w tym filmie chciałbym przytoczyć najważniejsze argumenty, które on podaje za istnieniem czyśćca i ustosunkować się do tych argumentów. A wy, słuchając jednej strony i drugiej strony, będziecie mogli sobie wyrobić swoje własne zdanie na ten temat. No dobrze, ale zanim przejdziemy do filmu pana Mikołaja Kapusty, uważam, że warto zrobić jedną rzecz. Mianowicie chodzi o to, że może się okazać, że my jesteśmy jakoś tak uprzedzeni w stosunku do Kościoła katolickiego i wkładamy w usta teologów katolickich rzeczy, których oni nigdy nie powiedzieli. I będziemy świetnie przedstawiać argumenty i będziemy polemizować z jakimiś doktrynami, a potem się okaże, że tych doktryn Kościół katolicki nigdy nie nauczał. No i teraz jak się przed tym zabezpieczyć? Moim zdaniem trzeba na samym początku połknąć pewną żabę. Mianowicie trzeba otworzyć katechizm Kościoła katolickiego i sprawdzić w katechizmie, czego Kościół katolicki naucza na temat czyśćca. Ja sobie ten trud zadałem i pozwólcie, że przeczytam wam taką oficjalną definicję czyśćca i kiedy się z tą definicją zapoznamy, będziemy w ogóle wiedzieć, o czym my rozmawiamy, w czym się nie zgadzamy. W punkcie tysiąc pięćdziesiątym czwartym są wypowiedziane takie słowa. Posłuchajcie. Ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem, ale nie są jeszcze całkowicie oczyszczeni, chociaż są już pewni swego zbawienia wiecznego, przechodzą po śmierci oczyszczenie, by uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości Boga. I teraz Czego my się dowiadujemy z tej definicji? Po pierwsze, dowiadujemy się bardzo ważnej rzeczy, rzeczy, która jest w stu procentach prawdziwa. W stu procentach się z tym, z tym zgadzam. Mianowicie zgadzam się z tym, że Bóg jest święty i nie akceptuje żadnej postaci zła. To znaczy, jeżeli weźmiemy lupę i pójdziemy do nieba i obejrzymy sobie Pana Boga i obejrzymy sobie Jego mieszkanie w niebie i sprawdzimy wszystkie zakamarki z tą lupą, to nie znajdziemy tam żadnego brudu. Pan Bóg jest święty. Nie ma w nim odrobiny zła, nie ma w nim odrobiny grzechu. I kiedy On zaprasza jakiegoś człowieka, to oczekuje od tego człowieka również stuprocentowej czystości, stuprocentowej yy, świętości. Nie możesz zrobić tak, że masz zabłocone buty, bo kradłeś, bo zabijałeś, bo oszukiwałeś na egzaminach, bo co prawda byłeś porządnym człowiekiem, ale nie płaciłeś wszystkich podatków, bo coś tam jeszcze. I ty z tymi zabłoconymi w grzechu buciorami pójdziesz przed Boży tron i tam w tych pięknych mieszkaniach, gdzie przebywa Bóg, będziesz czynił jakiś nieporządek. Będziesz zabrudzał tą podłogę, te ściany i ten kurz tam się będzie w niebie potem unosił. Nie, takiej możliwości nie ma. Pan Bóg jest święty i jeżeli ktoś wybiera się do nieba, to jego odzież musi być całkowicie czysta, musi być biała, musi lśnić. Tam nie może być żadnej skazy. Jakakolwiek skaza powoduje, że Pan Bóg zamknie drzwi przed nosem i nie wpuści cię do tego nieba. I, i dlatego tutaj jest napisane, by uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości Boga. Pełna zgoda. Aby wejść do radości Boga, potrzebna jest absolutna świętość. I teraz tak. Katechizm mówi, że ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem, to znaczy ci, którzy wierzą w Jezusa, prawda? No bo jeżeli ktoś yy, przyjaźni się z Bogiem i umiera w łasce, to znaczy, że uwierzył w Jezusa. A więc ci, którzy wierzą w Jezusa, którzy są w przyjaźni z Bogiem, którzy umierają w łasce, ale nie są jeszcze całkowicie oczyszczeni, przechodzą to oczyszczenie dopiero po śmierci. Czyli jeżeli innymi słowy, tak, bo y, przeczytaliśmy, co tutaj jest napisane, a teraz innymi słowy, jak to należy zrozumieć? Jeżeli uwierzyłeś w Jezusa i zanim uwierzyłeś w Jezusa, popełniłeś na przykład dziesięć tysięcy grzechów, to ta wiara w Jezusa pomaga ci, zmienia twoją sytuację. Wcześniej byłeś wrogiem Boga, a teraz jesteś przyjacielem Boga. Wcześniej nie miałeś łaski, a teraz masz łaskę, więc zgoda, oczywiście, twoja sytuacja jest lepsza, być może nawet znacznie lepsza. Ale nie jesteś jeszcze całkowicie oczyszczony. Ta wiara oczyściła cię troszeczkę. Oczyściła cię w pewnym zakresie, natomiast nie oczyściła cię zupełnie. Żeby spotkać się z Bogiem, musisz być doskonały, musisz być doskonale oczyszczony, musisz być święty, a wiara w Jezusa oczyściła cię tylko do pewnego stopnia. I Bóg już cię lubi, ale jeszcze nie akceptuje cię w stu procentach. Już okazuje ci łaskę, ale jeszcze nie otwiera drzwi do swojego domu. Już jest tobie przychylny i już poprawił twój stan, ale nie oczyścił cię jeszcze na tyle, abyś był godzien spotkania z Nim. Dlatego potrzebujesz po śmierci pójść do pewnego miejsca, gdzie będziesz cierpiał i to cierpienie sprawi, że staniesz się doskonały. I kiedy już staniesz się doskonały, poprzez pobyt właśnie w czyśćcu, wówczas będziesz mógł yy, wejść do nieba. A teraz zobaczmy, co mówi na ten temat Pismo Święte. I wybrałem dwa krótkie wersety. Oczywiście tych wersetów jest cała masa. Pismo Święte mówi w wielu miejscach na ten temat, ale ja wybrałem tylko dwa krótkie przykłady. Pierwszy przykład pochodzi z listu do Kolosan. Jest tam napisane tak. Was, którzy byliście umarli z powodu występków i nieobrzezani waszego ciała, wraz z nim ożywił, gdy darował nam wszystkie występki. Tu jest napisane, że wraz z nim, czyli wraz z Jezusem, Bóg nas po pierwsze ożywił, a po drugie darował nam, uwaga, ile nam darował? Trochę? Darował nam niektóre grzechy? Nie. Tu jest napisane, darował nam wszystkie występki. Wszystkie, co do jednego. Jeżeli, po, jeżeli popełniłeś dziesięć tysięcy grzechów, to Pan Bóg darował ci dziesięć tysięcy grzechów. Darował ci wszystkie występki. No ale może to jest tylko jakaś prywatna opinia świętego Pawła, może to jest jakieś odosobnione zdanie, a inni autorzy biblijni twierdzą coś innego. Ale zobaczmy, co jest napisane w liście do Hebrajczyków. W liście do Hebrajczyków jest napisane tak. Przez tę jedną ofiarę uczynił bowiem na zawsze doskonałymi tych, którzy dostępują uświęcenia. A więc Tu nie jest napisane, że On uczyni cię doskonałym, że kiedyś w przyszłości być może będziesz doskonały, że w przyszłości, kiedy poddasz się jeszcze dodatkowym procedurom, staniesz się na tyle doskonały, że Bóg cię przyjmie. Tu jest napisane, że przez tę jedną ofiarę, to jedno cierpienie, którego doznał Jezus Chrystus na krzyżu, Bóg uczynił cię doskonałym. Masz na swoim koncie dziesięć tysięcy grzechów, powiedzmy. Bóg patrzy na ciebie, ale nie widzi człowieka z dziesięcioma tysiącami grzechów, ale widzi człowieka, który jest doskonały. Doskonały, czyli który nie ma na swoim koncie ani jednego grzechu, którego ubranie jest całkowicie białe, lśniąco czyste. Bóg przez jedną ofiarę, przez jedno cierpienie jednego człowieka, Jezusa Chrystusa, uczynił ciebie na zawsze doskonałym. Natomiast katechizm Kościoła katolickiego mówi co? Uwierzyłeś w Jezusa, twoja sytuacja się poprawiła, ale nie jesteś jeszcze doskonały. Nie jesteś jeszcze na tyle święty, żeby móc spotkać się z Bogiem. Owszem, progres nastąpił. Owszem, coś w twoim życiu się dokonało. Ale to jeszcze nie jest doskonałość. To jeszcze nie jest to, co jest potrzebne, aby przebywać u Boga w niebie. Dlatego potrzebujesz dodatkowej procedury. Ta jedna ofiara, która dokonała się na krzyżu, nie wystarczy. Jeszcze potem musi się coś stać, abyś był doskonałym. Bóg mówi, uwierzyłeś w Jezusa, ale jeszcze cię nie akceptuję. Jeszcze musi się dokonać coś, żebym w pełni mógł cię zaprosić do siebie. Pismo Święte mówi, kiedy uwierzyłeś, Bóg cię ożywił, Bóg ci darował wszystkie twoje grzechy i Bóg uczynił cię na zawsze doskonałym. Przez co? Przez czyściec? Przez twoje wysiłki? Przez twoją ascezę? Przez twoje posty? Nie. Przez tę jedną ofiarę, przez tę jedną ofiarę Bóg uczynił cię na zawsze doskonałym. Bóg patrzy na ciebie jak na doskonałego człowieka. Nie możesz zrobić już nic, aby stać się bardziej doskonałym w oczach Bożych, dlatego że twoja wiara, twoje pojednanie się z Jezusem sprawiło, że już Bóg uczynił cię doskonałym. I to jest zasadnicza różnica.
I dzięki temu, że przetoczyliśmy sobie z jednej strony nauczanie Kościoła katolickiego, a z drugiej strony nauczanie Pisma Świętego, możemy zobaczyć, o co w ogóle toczy się spór. Spór się toczy nie o to, czy tam gdzieś w zaświatach stoją jakieś kotły wypełnione smołą, czy coś takiego. Nie o to toczy się spór. Spór się toczy o to, czy w momencie uwierzenia stajesz się doskonały i Bóg daruje wszystkie twoje grzechy, czy też w momencie uwierzenia twój los się troszkę polepsza, ale nie jesteś jeszcze całkowicie oczyszczony i potrzebujesz zrobić coś jeszcze, aby uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości Boga. A teraz przejdźmy sobie już do filmu pana Mikołaja Kapusty.
Witajcie, jestem Mikołaj i nie pytajcie o manekina. Czyściec, wymysł czy rzeczywistość? Jeśli jesteś katolikiem i kiedy słyszysz to pytanie, to nadal się nad tym zastanawiasz. Hmm, może to wszystko jest kłamstwo wymyślone przez katolickich biskupów na jakichś soborach. To pamiętaj o tym, też kiedyś byłem na twoim miejscu. Już
No właśnie, wymysł czy rzeczywistość? Czy nauka o czyśćcu pochodzi z Pisma Świętego, czy została wymyślona przez ludzi, którzy chcieli zarobić na tym pieniądze? Sprawdźmy, jakie argumenty chciałby przedstawić nam pan Mikołaj Kapusta.
przestali powtarzać to niemiłe <laughs> wymysły Kościoła katolickiego. Wszystkie katolickie dogmaty mają podstawę biblijną. Czasem jest ona, że tak powiem, pośrednia, tak? Jeśli tam chcecie mówić o wniebowzięciu Maryi. Ale wszystkie mają jakąś chociażby taką pośrednią podstawę biblijną.
Nie tylko w niebowzięcie Maryi. Na przykład praktyka, bo nie dogmat, ale praktyka palenia ludzi żywcem na stosie również była przez teologów katolickich dokumentowana za pomocą fragmentów Pisma Świętego, no ale ja w dalszym ciągu ośmielam się twierdzić, że ta praktyka jest niebiblijna.
Nie! Dowodem na to są różne teksty chrześcijan napisane na długo przed reformacją. Takie na przykład jak ten. To jest tekst papieża Innocentego czwartego z tysiąc dwieście pięćdziesiątego czwartego roku. Bardzo
Ale o to się nie spieramy. Jak najbardziej zgadzam się z tym, że nauka o czyśćcu może się znajdować w pismach różnych ludzi. Spieramy się raczej o to, czy nauka o czyśćcu znajduje się w Piśmie Świętym.
Po drugie, pochylmy się w końcu nad fragmentami biblijnymi. Postaram się to zrobić raczej szybko. Może zajmiemy się fragmentem, który zacytował sam Tertulian już w drugim wieku. Ewangelia Mateusza, rozdział osiemnasty. To jest fragment o przebaczeniu, ale na końcu Jezus mówi bardzo ciekawą rzecz. Tak też Ojciec mój niebieski uczyni z wami. Ale jak? No, odda oprawcom, póki nie zwrócimy długu. O co tu chodzi? Tylko czyściec jest logiczną odpowiedzią. Szczerze mówiąc, nigdy nie pytałem żadnego protestanta, ale jestem bardzo ciekawy, co oni rozumieją przez to. Co to znaczy według was, protestanci, że Ojciec Niebieski nas gdzieś zamknie, odda oprawcom, dopóki nie oddamy długu? O
Chodzi generalnie o to, że nawet posiadanie długów względem innych ludzi jest czymś niekomfortowym. Może przyjść komornik, może zabrać wszystko, co mamy, możemy zostać bankrutami. Natomiast posiadanie długów, czyli nieprzebaczonych grzechów względem Boga, jest czymś o wiele straszniejszym. Ale mam dla was dobrą wiadomość. W liście do Kolosan jest napisane, co zrobił dla nas Jezus, jeżeli uwierzyliśmy w Niego, jeżeli oddaliśmy Mu nasze życie. Tam jest napisane tak, że On, czyli Jezus, zniszczył obciążające nas zestawienie długów, które przez swoje zapisy przemawiało przeciwko nam. Usunął je, przybijając do krzyża. Jeżeli uwierzyłeś w Jezusa, jeżeli oddałeś Mu swoje grzech, swoje życie, to On zniszczył twoje długi, On usunął je i przybił je do krzyża. Tych długów już nie ma. Nie potrzebujesz czyśćca, aby cię oczyścił z twoich długów. Wszystko zrobił dla ciebie Jezus.
Teraz fragment, który był cytowany przez Grzegorza Wielkiego. Ewangelia Mateusza, rozdział dwunasty. Tutaj Jezus mówi o tym, że słowo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Prosty wniosek? Są grzechy, które mogą być odpuszczone w przyszłym wieku. Znowu, o co może chodzić, jeśli nie o czyściec?
Żeby zrozumieć ten fragment, musimy sobie najpierw odpowiedzieć na, odpowiedzieć na pytanie, co to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Otóż grzech przeciwko Duchowi Świętemu to jest uporczywe i aż do śmierci odrzucanie osoby Pana Jezusa. Jeżeli Duch Święty pobudza cię do tego, aby się nawrócić, a ty mówisz Duchowi Świętemu nie, nie nawrócę się, to musisz pamiętać, że po śmierci nie będziesz miał na to szansę. Szansę na nawrócenie mamy tylko tu, za życia. I jeżeli tego nie zrobimy tutaj na ziemi, to po śmierci wszystko stracone. I o tym mówi właśnie ten fragment.
Papież Innocenty czwarty natomiast zacytował świętego Pawła, pierwszy list do Koryntian. Święty Paweł mówi tutaj, że w dzień sądu jakiś ogień wypróbuje, jakie jest dzieło każdego. Znowu najprawdopodobniej chodzi o czyściec.
Ten fragment był wykorzystywany w średniowieczu do tego, aby udowodnić, że należy ludzi palić żywcem na stosie, bo to jest dobre dla ich zbawienia. Ale ten fragment nie mówi ani o paleniu żywcem ludzi na stosie, ani o paleniu ludzi w czyśćcu. Ten fragment mówi o tym, że ludzie służą w kościele z różnych powodów. Nie zawsze jest to po to, żeby pomagać innym ludziom albo żeby służyć Bogu. Czasami ludzie służą w kościele, żeby zarobić pieniądze albo żeby przydać sobie chwały. Natomiast Pan Bóg nie przyjmuje służby człowieka w ciemno. On sprawdza to, jakie są twoje motywacje. Jeżeli twoje motywacje były dobre, ta służba zostanie przyjęta. Natomiast jeżeli te motywacje są złe, wówczas ta służba zostanie odrzucona. Pan Bóg sprawdza służbę każdego człowieka i przed nim nic nie da się ukryć. Tak jak przed jubilerem nie da się ukryć, czy coś jest ze szlachetnego materiału, czy coś jest wy- wykonane z drewna albo ze słomy, bo wystarczy to wrzucić do ognia i od razu się okaże, czy przedmiot jest wykonany z drewna, ze słomy, czy ze złota. I o tym właśnie mówi ten fragment. Nie da się oszukać Boga. Można oszukać innych ludzi, można być pozerem, można pokazywać się w dobrym świetle i mówić: oto ja jestem wiernym sługą i służę Bogu i ludziom, ale przed Bogiem nic nie zostanie ukryte, bo On ma narzędzia do tego, aby zweryfikować twoje serce i zweryfikować owoce twojej służby.
Ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, ale z, z, z kontekstu wynika, że chodzi raczej o budowanie kościołów. Zgadza się, jednak święty Paweł mówi, że ten ogień wypróbuje dzieło każdego, a nie każdy według dwunastego rozdziału tego samego listu zresztą jest apostołem. Nie każdy jest nauczycielem, nie każdy buduje kościoły, a każdy będzie wypróbowany przez ogień. O jaki ogień chodzi? O jakie wypróbowanie? Logiczną odpowiedzią znowu jest tylko czyściec. To
No właśnie tak jak powiedziałem, z kontekstu wynika, że tutaj chodzi o służbę w kościele. Natomiast pan Kapusta popełnia drugi błąd. Mianowicie pan Kapusta utrzymuje, że w kościele można służyć tylko jako apostoł albo tylko jako nauczyciel. Podczas gdy Pismo Święte mówi jasno, że w kościele mają służyć wszyscy chrześcijanie i każdy powinien usługiwać tym talentem, tym darem, który otrzymał od Boga. Zwróćcie uwagę, co pisze na przykład apostoł Paweł właśnie w dwunastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian. On pisze tak: w każdym, to znaczy w każdym, najbardziej szarym, małym chrześcijaninie, w każdym uwidacznia się działanie ducha dla wspólnego dobra. Jednemu duch daje słowo mądrości, innemu ten sam duch daje rozumienie słowa, Jednego duch obdarza wiarą, innemu ten sam duch udziela daru, daru uzdrawiania, jeszcze inny, jeszcze innym daje natomiast moc czynienia cudów, dar prorokowania, dar rozróżniania duchów, dar języków, dar tłumaczenia języków. Oczywiście ta lista nie jest skończona. Można służyć Kościołowi, można budować Kościół, na przykład odwiedzając starsze osoby w okolicy, żeby się razem z nimi modlić i dotrzymywać im towarzystwa. W dalszej części filmu pan Kapusta cytuje apokryfy, a więc księgi, które nie są częścią Pisma Świętego. Następnie wspomina coś o zbrodniach, które popełniali zwolennicy Marcina Lutra w szesnastym i w siedemnastym wieku i na końcu poucza, że tylko Kościół katolicki ma prawo interpretować Pismo Święte. Trudno mi się do tych argumentów odnieść, więc pozwólcie, pozwólcie, że na tym zakończę dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że pomógł Wam zrozumieć, czym jest nauka o czyśćcu i pomógł Wam wyrobić sobie własne zdanie na ten temat. Ale pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Ten film nie powstał po to, aby zwalczać jakąś doktrynę katolicką. Ten film powstał przede wszystkim po to, abyście zrozumieli, że jeżeli uwierzycie w Pana Jezusa, to wówczas Bóg zapomni o wszystkich waszych grzechach. W oczach Bożych staniecie się zupełnie doskonali i Jezus zniszczy wszystkie wasze zobowiązania, jakie mieliście wobec Boga. I to jest bardzo ważne przesłanie. Jeżeli zaakceptujecie to przesłanie, dzisiaj zbawienie stanie się waszym udziałem. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was też na stronę internetową Szkoły Biblijnej Hosanna. Ta strona to w w w kropka j dwanaście trzynaście kropka org. Na tej stronie znajdziecie bardzo dużo materiałów, które pomogą Wam lepiej zrozumieć Pismo Święte. W szczególności chciałbym Wam polecić podcast biblijny. W drodze do szkoły, do pracy, czy wyprowadzając swojego czworonoga, możecie cyklicznie słuchać audycji poświęconych Pismu Świętemu i w ten sposób budować swoje zrozumienie Biblii, a przez to swoją więź z Panem Jezusem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia.